Jest z nami pierwszy gość poranka Radia Republika, godzina 6:22. Tomasz Grzywaczewski, podróżnik, publicysta. Witam cię, Tomaszu. Gdzie teraz jesteś?
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja teraz w Nowym Jorku, także w Stanach Zjednoczonych i z kolei u nas są 22 minuty po północy, ale już podobnie jak Polska zaczęliśmy poniedziałek.
Dobrze, spotkanie Trump-Putin to jest chyba najważniejsze, co czeka nas w tym tygodniu. Pełne kontrowersji to spotkanie, ale na ziemi amerykańskiej. To Donald Trump będzie gospodarzem tego spotkania. No i chyba to pokazuje pozycję, z której obie strony przystąpią do tych rozmów.
Zdecydowanie. To znaczy to spotkanie oczywiście tutaj w Stanach Zjednoczonych jest szeroko komentowane. To będzie pierwsze spotkanie pomiędzy amerykańskim a rosyjskim prezydentem od momentu rozpoczęcia przez Rosję tej bandyckiej pełnoskalowej inwazji na Ukrainę. I tutaj przede wszystkim podkreśla się, no właśnie, że to dyktator Władimir Putin przyjedzie do Donalda Trumpa i pojawi się w Ameryce. To jest jednak bardzo duże zaskoczenie. Wcześniej spekulowano, że do takiego spotkania mogłoby dojść gdzieś na jakimś gruncie neutralnym. Wymieniało się Zjednoczone Emiraty Arabskie, mówiło się o Arabii Saudyjskiej, padały również propozycje któregoś z państw europejskich. No, wydawałoby się, że to jest takie rozwiązanie, na które rzeczywiście może przystać Władimir Putin. Tymczasem finalnie okazało się, że został on, myślę, że przymuszony przez amerykańską dyplomację do tego, żeby wsiąść w samolot i przylecieć do Stanów Zjednoczonych. No to jest jednak sytuacja dla rosyjskiego dyktatora i zbrodniarza wojennego do pewnego stopnia upokarzająca, szczególnie, że warto pamiętać, że właśnie Władimir Putin lubił pokazywać miejsce w szeregu różnego rodzaju światowym przywódcom, na przykład w taki sposób, że kazał im czekać długo przed audiencją.
Albo sadzał przy takim bardzo długim stole, to <laughs> bardzo widowiskowe.
Tak, albo
To na chwilę zboczymy na pozornie inny temat, bo porozumienie pokojowe między Armenią i Azerbejdżanem to jest najnowsza klęska Władimira Putina, bo Donald Trump zdołał osiągnąć porozumienie między dwoma bardzo zwaśnionymi krajami w miejscu, gdzie to Rosja zawsze była gwarantem takich porozumień. Czy Kaukaz jest już poza strefą wpływów rosyjskich?
wydaje się, że Rosja znajduje się na Kaukazie Południowym przynajmniej w głębokiej defensywie. Rzeczywiście w poniedziałek w Białym Domu doszło do podpisania porozumienia pokojowego oraz porozumień ekonomicznych, takiego trójstronnego pomiędzy Armenią, Azerbejdżanem i Stanami Zjednoczonymi. To jeszcze nie jest finalny traktat pokojowy, ale rzeczywiście jest to porozumienie pokojowe o znaczeniu historycznym, które oznacza koniec 3 dekad wojen pomiędzy Armenią a Azerbejdżanem.
Armenia, która tradycyjnie znajdowała się w rosyjskiej strefie wpływów, pamiętajmy, że cały czas na terenie Armenii stacjonują rosyjscy żołnierze w bazie w Giumri, no ale okazuje się, że to Stany Zjednoczone doprowadziły do zawarcia tego porozumienia pokojowego. Pozycja Rosji w Armenii już od pewnego czasu była coraz słabsza. Erywań jest głęboko rozczarowany postawą Rosji, która formalnie jest sojusznikiem, ale w praktyce nigdy nie pomogła Armenii w trakcie konfliktów z Azerbejdżanem w ostatnich latach. To jest duży cios dla Rosji i który pojawia się w momencie, kiedy Władimir Putin będzie musiał przylecieć do Stanów Zjednoczonych na spotkanie z Donaldem Trumpem. Także to był, powiedziałbym, taki naprawdę cios w miękkie, kaukaskie podbrzusze Rosji. No, te ostatnich kilka dni dla prezydenta Władimira Putina no, wyglądają zdecydowanie nie najlepiej.
No właśnie, bo to jest kolejna klęska Władimira Putina, który poniósł klęskę w Syrii, w Iranie, jeszcze można wyliczać, ale i teraz na Kaukazie. I z takiej pozycji on przyjeżdża do Donalda Trumpa. No tak naprawdę co może być treścią tych rozmów, bo dużo jest kontrowersji, bo niektórzy porównują, moim zdaniem, no, gruba przesada, do układu monachijskiego, ale właśnie, co może być treścią tego porozumienia, bo no, boimy się, żeby Ukraińcy nie zapłacili jednak zbyt dużej ceny w postaci utraty części swojego terytorium.
Tak, tutaj rzeczywiście zgodnie z przeciekami pojawiły się takie informacje, że jakoby strona rosyjska mogłaby się zgodzić na pewnego rodzaju wymianę terytoriów okupowanych. Tutaj mówiło się o takim wariancie, który zakładałby, że <clears throat> Rosjanie przejmą kontrolę nad całością obwodów donieckiego i ługańskiego, czyli nad całym Donbasem, również nad tymi terenami, które teraz nie są okupowane, ale w zamian za to mogliby odstąpić okupowane od lutego 22 roku tereny obwodów zaporowskiego i chersońskiego, czyli de facto korytarz lądowy pomiędzy okupowanym Krymem a okupowanym Donbasem. Potem te informacje były dementowane, tak naprawdę nie wiemy, jaka jest sytuacja do końca. No ja powiem, przyznam szczerze, że taki wariant wydaje mi się trudny do wyobrażenia. To znaczy z punktu widzenia rosyjskiego, no to utrzymanie kontroli nad tym korytarzem lądowym i również dostęp do Morza Azowskiego, no to jest ich największy taki realny sukces militarny, więc oddanie tych terenów wydaje mi się dosyć mało prawdopodobne. No, z kolei pytanie w ogóle, czy sami Ukraińcy byliby skłonni zaakceptować jakieś rozwiązanie, które miałoby obejmować przekazanie terenów nieokupowanych. No bo jednak na terenie obwodu donieckiego ciągle są niezajęte ważne miasta, takie jak Kramatorsk, Słowiańsk czy Konstantyniwka. Tutaj badania opinii publicznej na Ukrainie pokazują, że ciągle ponad 50% mieszkańców Ukrainy jest przeciwko oddawaniu jakichkolwiek terytoriów. Pytanie, czy być może innym wariantem byłoby zamrożenie tego konfliktu po obecnej linii frontu. Z tego co wiadomo, to już w tych propozycjach nie ma bardzo niekorzystnych dla Ukrainy rozwiązań, które zakładałyby na przykład, że NATO zobowiąże się po prostu do nieprzyjmowania Ukrainy w przyszłości, czy też, że państwa zachodnie nie będą dostarczały wojsk armii ukraińskiej uzbrojenia i amunicji. To były takie propozycje, które pojawiały się jeszcze w kwietniu, w maju. No to byłoby coś szalenie niebezpiecznego, bo de facto oznaczałoby, że rzeczywiście Ukraina mogłaby zostać wystawiona na pożarcie przez Rosję. No, moje obawy wynikają z tego przed tym szczytem, że wszystko wskazuje na to, że po prostu Rosja nie zmieniła swojego dalekosiężnego celu, jakim jest podporządkowanie sobie całej Ukrainy i że jakby Rosja cały czas zamierza ten imperialny, bandycki projekt realizować, ale jednocześnie widać, że rosyjski dyktator chyba na poważnie potraktował groźby Stanów Zjednoczonych i zdaje sobie sprawę, że ewentualne nałożenie tych sankcji wtórnych, czyli ceł na...
No właśnie, na czym polegają te groźby? Wytłumaczmy, bo tutaj to są... Donald Trump udowodnił już wielokrotnie, że nie żartuje i jak powiedział, że gazociąg Nord Stream 2 przestanie działać, to to przestał.
To prawda i to właściwie to rozwiązanie, które w tym momencie proponuje Waszyngton, to ultimatum, no jest właściwie chyba najskuteczniejszą bronią przeciwko Rosji. To rozwiązanie zakłada, że państwa, które kupują ropę naftową od Rosji, zostałyby obłożone 100-procentowymi cłami na wszystkie towary importowane do Stanów Zjednoczonych. A zatem okazałoby się, że w zasadzie to prowadziłoby do zamrożenia z perspektywy takiego państwa możliwości sprzedaży swoich produktów do Ameryki. I to jest sprawa bardzo poważna. A więc dlatego mówi się o tym sankcje wtórne, że one de facto uderzają nie tyle w Rosję, ale w odbiorców, w nabywców rosyjskiej ropy. Przede wszystkim w Chiny, Indie, Brazylię. Zresztą warto zauważyć, że w zeszłym tygodniu Waszyngton nałożył już dodatkowe 25% cła na produkty, na towary importowane z Indii, jako właśnie pewnego rodzaju de facto sankcje, karę za to, że Indie kupują potężne wolumeny rosyjskiej ropy. I jak się okazuje, już w następnego dnia i 2 dni później po wprowadzeniu tych ceł, nagle okazuje się, że spadła liczba ropy kupowanej przez Indie od Rosji. Także takie działania mogą być rzeczywiście niesamowicie skuteczne i też logika tych sankcji jest taka, że te państwa, które kupują ropę, a które jednocześnie mają dobre kontakty z Moskwą, a więc Chiny czy Indie, mają wywrzeć presję na rosyjską elitę polityczną, na Władimira Putina, żeby zaprzestał tej inwazji, no bo to jej kontynuowanie uniemożliwia prowadzenie przez czy państwo środka właśnie, czy Indie normalnych relacji handlowych z USA.
Wracamy do rozmowy z redaktorem Tomaszem Grzywaczewskim, podróżnikiem, publicystą. Witam ponownie. Chciałem wrócić jeszcze do treści tego porozumienia między Armenią a Azerbejdżanem, porozumienia narzuconego przez Biały Dom. Tam się pojawiają bardzo ciekawe elementy, jak ten korytarz tranzytowy To on się nazywa Trump Route for International Peace and Prosperity, która ma połączyć Azerbejdżan z jego eksklawą Nichiczewem przez południową Armenię. Porozumienie zakłada również zniesienie ograniczeń w zakresie współpracy obronnej Stanów Zjednoczonych z Azerbejdżanem, a także porozumienia z oboma krajami dotyczące handlu, energii oraz technologii, w tym sztucznej inteligencji.
Tak, to jest bardzo ciekawe. To rzeczywiście warto, tak zauważyłeś, to jest kwestia tej tak zwanej <clears throat> eksterytorialnej autostrady. No, to była to jest jeden z wątków, który był bardzo ważny dla Azerbejdżanu, no bo rzeczywiście Azerbejdżan po prostu w tym momencie nie ma de facto połączenia ze swoją eksklawą, czyli Nachiczewaniem. Na to bardzo długo nie chciała się z kolei zgodzić Armenia. No jak wiemy, eksterytorialne autostrady generalnie budzą fatalne skojarzenia, szczególnie u nas w Polsce, zwłaszcza w Polsce.
Zwłaszcza w Polsce, tak.
No, natomiast no, tutaj trzeba pamiętać, że Armenia jest w tej układance no, partnerem czy elementem, państwem no, nieporównywalnie słabszym od Azerbejdżanu. Tutaj były, szczególnie w tym okresie, no, zdarzało się, że budżet wydawany na obronność przez Azerbejdżan był równy całemu budżetowi Armenii. Znaczy mówimy o państwach o ogromnej różnicy potencjału. Armenia, mówiąc krótko, walczyła o przetrwanie, czy walczy o przetrwanie, jednocześnie będąc no, izolowaną w swoim rejonie, również przez Turcję, w zasadzie utrzymując względnie normalne relacje tylko z Gruzją i z Iranem i wisząc na rosyjskim pasku. Teraz ta sytuacja ulega bardzo mocnej zmianie.
A Rosja w tym wszystkim co? No zupełnie bezsilna.
No Rosja zupełnie bezsilna, bo Rosja próbowała prowadzić politykę, w której, jak mówię, formalnie oczywiście była partnerem, czy partnerem, sojusznikiem Armenii. Armenia jest zresztą państwem członkowskim Układu Organizacji o Bezpieczeństwie Zbiorowym, czyli tego tak zwanego rosyjskiego NATO, no ale de facto okazało się, że te gwarancje sojusznicze są puste, bo w momencie, kiedy doszło do konfliktu dwóch wojen o Karabach, które toczyły się na przestrzeni od 21 roku aż do roku 23, kiedy ostatecznie Azerbejdżan odzyskał kontrolę nad swoją zbuntowaną prowincją, no to Rosja nie kiwnęła palcem, żeby pomóc Armenii. Więcej, Rosja sprzedawała broń Azerbejdżanowi, czyli sprzedawała broń wrogowi swojego sojusznika.
Dobrze, bo teraz pora na to, co Polskę, Polaków najbardziej interesuje, czyli spotkanie zapowiedziane Donalda Trumpa, zaproszenie Karola Nawrockiego do Białego Domu już 3 września. Bardzo szybko to zaproszenie przyszło, tak naprawdę przekazała je Kelly Loeffler, <laughs> szefowa specjalnej delegacji która przyjechała na zaprzysiężenie Karola Nawrockiego.
No, to mamy do czynienia z bardzo ważnym wydarzeniem, które pokazuje, że rzeczywiście prezydent Karol Nawrocki i jego administracja ma po prostu stworzone mocne kanały komunikacji z Donaldem Trumpem i z kolei amerykańską administracją w Białym Domu. Tutaj myślę, że warto przypomnieć, że w momencie zaprzysiężenia pojawiły się takie głosy krytyczne, no, że właśnie Amerykanie wysłali delegację o niskiej randze, że no, przewodniczyła jej szefowa administracji do spraw małych i średnich przedsiębiorstw, że to był ktoś kompletnie nieważny, że to pokazuje, że Amerykanie w istocie nie są zainteresowani prezydentem Karolem Nawrockim i po prostu go lekceważą. Tymczasem okazuje się, że już w momencie zaprzysiężenia prezydent Karol Nawrocki został zaproszony do Białego Domu. No, myślę, że to dobitnie pokazuje, w jaki sposób Donald Trump spogląda na nowego polskiego prezydenta.
No właśnie, ale to też Karol Nawrocki spogląda na sojusz ze Stanami Zjednoczonymi w sposób niezwykle poważny.
Przypomnijmy przecież, że doszło do spotkania.
To chyba czytają w Waszyngtonie te słowa z orędzia choćby mówiące o budowaniu bilateralnego sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi.
Bardzo dziękuję, że to podkreśliłeś. To jest rzeczywiście bardzo ważne. Konkretnie to określenie bilateralne jest tutaj kluczowe. Pamiętajmy, że Donald Trump bardzo lubi prowadzić swoją dyplomację w oparciu o porozumienia i formaty dwustronne. Nie lubi rozmawiać z Brukselą, której nie traktuje jako poważnego partnera, nie traktuje jako poważnego partnera Unii Europejskiej jako organizacji. A zatem jeżeli Polska chce coś załatwiać ze Stanami Zjednoczonymi, to musi to robić bezpośrednio. Właśnie jak powiedział prezydent podczas swojego orędzia, w formacie bilateralnym, a nie w jakimś formacie za pośrednictwem europejskich instytucji. Tu nie chodzi o to, czy lubimy, czy nie lubimy Unię Europejską. Chodzi po prostu o skuteczność takich działań. W przypadku Donalda Trumpa, co jasno było artykułowane, skuteczne są formaty dwustronne i do tego dąży prezydent Karol Nawrocki. I ja myślę, że to jest ta droga, która umożliwia utrzymywanie kontaktów z Donaldem Trumpem i umożliwia załatwianie interesów.
No dobrze, panowie się już poznali w Białym Domu, to zresztą też jest sytuacja bez precedensu. To co może być efektem takiego spotkania?
No tutaj przede wszystkim myślę, że bardzo ważnym elementem tych rozmów będzie kwestia utrzymania amerykańskiej obecności wojskowej w Polsce, a nawet potencjalnie jej zwiększenia. Wydaje mi się, że to jest jeden z najważniejszych tematów, jakie będzie chciał załatwić Karol Nawrocki. O to jest rzeczywiście kluczowe. Pamiętajmy, że na jesieni ma dojść do ostatecznego zweryfikowania przez Pentagon amerykańskiej obecności na świecie. W ramach tej weryfikacji mówi się no właśnie o pewnego rodzaju zmniejszaniu obecności Amerykanów w Europie. Nam zależy na tym, żeby nie doszło do wycofania, do wycofywania, do zmniejszenia amerykańskiego kontyngentu w Polsce, albo potencjalnie nawet, żeby doszło do jakiegoś przesunięcia, na przykład, żeby niektórzy żołnierze, którzy dzisiaj stacjonują w bazach w Niemczech, zostali przesunięci na terytorium polskie. To byłby kolosalny sukces, a jak mówię, no to te decyzje będą podjęte do jesieni, także w ciągu najbliższych miesięcy, a więc ta wizyta 3 września jest w kluczowym momencie i myślę, że to będzie podstawowy temat rozmów. Oczywiście jest jeszcze szereg innych czynników. Myślę, że tutaj kwestie gospodarcze będą ważne, potencjalne pytanie o potencjalne amerykańskie inwestycje w Polsce, o kwestie relacji handlowych. To będzie też bardzo istotne, ale ja bym jednak powiedział, że tutaj na pierwszym miejscu mogą pojawić się, będą kwestie związane z obronnością, szczególnie że prezydent jest zwierzchnikiem sił zbrojnych, więc to naturalne, że to właśnie prezydent rozmawia o takich kwestiach z drugim prezydentem.
No i też tak w czasie ceremonii objęcia zwierzchnictwa nad armią, no tak dobitnie <laughs> pokazał, kto jest szefem.
Dokładnie.
Bardzo serdecznie dziękuję. Tomasz Grzywaczewski, podróżnik i publicysta, był pierwszym gościem poranka Radia Republika. Za chwilę Mariusz Pilis, producent i reżyser, działacz Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich.